Cześć Wam, witam serdecznie na kanale Testmisja. Dzisiaj chcę przeprowadzić test jedenastu pierdół z portalu czy ze sklepu pod tytułem Temu. Tak się nazywa. Czemu? Temu. <laughs> Ale chciałem sobie zamówić różne właśnie pierdółki. Zobaczymy, czy zaoszczędziłem. A wydałem na, na nie sto dwanaście złotych i zobaczymy. Aha, i dostałem rabat dwadzieścia zebli, czy zybli, dlatego, że się spóźnili z poprzednią paczką. A teraz czekałem około trzydziestu, trzydziestu, no trzech tygodni, ja myślę. Nie zaglądałem teraz gdzieś tam w te maile, ale coś będzie około tylu. Zatem tutaj mam nożyczki, mam przed sobą paczkę, którą dopiero jeszcze ciepła, dopiero odebrałem <clears throat> dzięki skuterkowi bardzo szybciutko z paczkomatu. Wezmę łyka wody, bo, bo się zmęczyłem. Na chwilę odstawię może tu i patrzymy. Ja nawet zapomniałem, to znaczy część rzeczy pamiętam, bo wiem, co chciałem, ale jest część rzeczy, o których mogłem zapomnieć. Właśnie. Aha, no dobra, już wiem, że nie mam czegoś do przetestowania, ale zobaczymy. Przestań szeleścić tym, bo nic nie słychać. Mam nadzieję, że jakościowo Wam się podoba teraz i obraz, i dźwięk. W ogóle to... No właśnie, teraz do tego dojdziemy. Tylko niech przejdzie ten szum. A, ty, jaka jeszcze jedna siatka i jeszcze jedna. Ale to kompletowali. Ja już czuję ten plastik, jaki to jest. Wszystko. <laughs> Chińskie barachło. No zobaczymy. No to patrzymy, co, co ja tutaj mam. Ja widzę, że chyba o wszystkiego chyba nie ma. I chyba dojdzie osobno. A gdzie są naklejeczki, proszę Państwa? Gdzie są naklejki na skuter? Nie ma. Ty, a może było w osobnym, w osobnej rurze i zamknąłem? Nie sądzę. To co my tu mamy? Od czego zacząć? Patrzymy na te skarby. Zaraz, jedenaście sztuk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Czyżby mi dali coś innego? A może ja, to może ja pomyliłem, może nie wziąłem tych naklejek. Nie wiem. Zobaczymy. Zacznijmy może od tego. Cóż to jest? To jest od razu a łopatka.
Szpatułka do, mam nadzieję, że jest zdrowa. Pokazuję ją tutaj do tej drugiej kamery. Szpatułka, o tutaj właśnie fajne jest tło. Szpatułka do placuszków. Ja wiem, no może, może być. Przecież o to chodziło, nie? Dobrze. Ale cholera jasna, ja myślałem, że się będę cieszył. Najbardziej czekałem na naklejki. Tutaj odłożę szpatułkę. Co my tutaj jeszcze mamy za skarby? Ja to wiecie, ja to jestem świr elektroniczny, techniczny. Dzisiaj witam technicznie właśnie. I patrzę na różne takie pierdoły techniczne, które są potrzebne do, do fotografii, do wideo też. A, a tutaj mamy do selfie porządny uchwyt z metalowym gwintem. Bardzo mi tego brakuje, ale co jest najważniejsze? Żeby tutaj było wyżłobienie, żeby na mnie wyskakiwał, przepraszam, telefon. Tu jest taki właśnie badziewie, gdybym miał lusterko, to bym wam pokazał odbiciem, co tutaj jest. Natomiast właśnie to jest to, że tu mamy no, zaporę. No. Ale myślałem o innym, chyba że tu jeszcze jest, a widzę, że jest, o jeszcze ciekawszej, ciekawszym uchwycie do telefonu, bo to jest nakręcany tak lub tak, ale po to, żeby dokręcić do czegoś innego. Kładę to tutaj, a ponieważ widzę, że to jest tu już na wierzchu, to mogę rozpakować. Fajne woreczki są, o, otwórz, zamknij, bo są z tym paseczkiem do zaciskania, z zaciskaczem. Dobra. I co my tutaj mamy? Ale szelest, ale szelest. Nienawidzę, kiedyś leżałem w szpitalu. Taka mama przychodziła do takiego wiesia. Szeleściła tymi torbami, siatkami, że szlak jasny trafiał wszystkich. To wygląda mi na taki plastik A B S. <laughs> Mam nadzieję, że trafiam do tej kamery. No cóż, też metalowe, fajne zawiasy. I dobrze, że jest schodkowe, przeskokowe. Przynajmniej wiemy, że to będzie poziom. A to jest nic innego, jak właśnie tu można zamienić ten uchwyt. Jakby się coś tam stało. A i ten jest właśnie fajny, solidniejszy. A tutaj pokażę, bo może tu zdaje się jest na... nie pamiętam. No ale na pewno na sześciocalowy telefon jest rewelacja. No to jest bardzo fajne, bo możemy zacisnąć telefon i nam nie powinien wyskoczyć. Idziemy dalej. Cóż, weźmiemy może to teraz akurat, bo też mam tutaj kuchenne rzeczy. Ale nie tylko. Co to jest? O ile sobie dobrze przypominam, jest to takie Hm, już widzę, już widzę ten ład. <laughs> Ale ja myślę, aha, no jest naklej, chyba to jest, tak, to jest plasterek dwustronny, po to, żeby to, proszę Państwa, przykleić czy przyczepić przy łóżku, gdziekolwiek, do stolika, do tapczanu, do meblościanki, do czegokolwiek, żebyśmy mogli tu wkładać piloty. To akurat się zdarzyło, że przypadkiem mam. I co? I uniknę. No tak, będzie systematyczność, przecież będę teraz wkładał tylko tu i nigdy mi się nie zgubi, prawda? <laughs> Zobaczymy. Taki wymysł z Takahanią podwójnie, bo to nie wiem, czy to będzie nam służyło, czy komuś jeszcze. Przy... O, proszę Państwa, muszę się przeprosić i Państwa ze sklepu Temu. Nie lubię, jak mi koszulka spada. Ściąga się. Naklejki były tam pokazane w rolce dużej. Są naklejeczki. No to będziemy mieli zabawę z Takahanią. A jak to roz... A nie chcę, żeby mi się tutaj powysypywały, ale zobaczymy. To miały być takie village, takie fajne. No zaraz zobaczymy. Nie przeciął naklejek. Czyli dobrze, wszystko się zgadza. Ja już się bałem, ależ będzie frajda. Zobaczymy drugi film. I rzeczywiście, rzeczywiście są, może, no małe są, małe są, ale są village w tych ko- w kolorach, yy, a może właśnie nie village, a raczej, a, a zaraz mi się rozsypią, a raczej, no jak to się mówi, yy, old school, nie village, tylko zaraz sobie przypomnę, bo to nie wolno przyciągać tutaj filmu, żeby się nie dłużyło. Yy, a, vintage, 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 proszę Państwa. Co to jest za ściera tutaj zaraz? Nie, nie kojarzę, co to jest. A mogłem sobie rękawiczki na skuter zamówić, a nie ze sklepu na D za siedem dych, czy jeszcze więcej. Sportowego zresztą. Tego nie. Zaraz, ale ulala, ulala.
Wiecie, co to jest? Na to bardzo czekałem, póki jeszcze jest zima. No kurde. Ja pierniczę trzeba. Zobaczymy, co jeszcze będą za tutaj kąski. No co to jest? No co to jest? Tylko jak to się... O! No i co? Mogę iść do... Nie do zakonu, nie do rycerstwa, tylko gdzie? Fu, fu, fu. Zobaczymy. Czy muszę okulary zdjąć? Nie. Czy Chińczyk miał taką samą głowę? Człowieku! I tu mam podwójnie przed... O kurde! Moje zatoki. Tutaj zasysam, <laughs> zaciągam. Już to się szybko nie urwie. Coś kapitalnego. No załóżmy, że tutaj założyłem. Przecież teraz ja mogę jeździć i do Honolulu. Ale mi już jest gorąco w dynie. Naprawdę. Ale no z tego to jestem naprawdę zadowolony, dumny. To jest chyba najlepszy zakup, ale przecież to jeszcze nie koniec. Co to za paseczek? A już wiem. Tutaj mam paseczek, proszę Państwa. Paseczek do smycz, do, o, uchwyt do sterownika, jak gdzieś tam będę latał podczas wyprawy w tym roku, to będę musiał i jechać skuterem i mieć na brzuchu e, drona, aby tylko go przecież nie rozwalić, i będę go mógł mieć powieszonego. Mało tego, bardzo ciężko się steruje i skuterem, i samolocikiem. A załóżmy, że to się wpięło coś pysznego. Flight, Flight Control Experts. Ja, patrzcie, no nie groźna mi, ale z tej czapy, z tej kominiarki to jestem zadowolony. Ja pierniczę, coś cudownego. Tylko kupować w Temu, do jasnej cholery. Nie wydasz dużo, a zobacz ile jest. Patrzymy, co jest dalej, bo tutaj przecież zaraz, bo podniecenie sięga zenitu. Patrzymy, co jest dalej. Nie trzeba rozrywać, a jeszcze przepniesz coś akurat istotnego i co będzie. Aha, co, a to nie wiem. A, jakie śmieszne, szkoda, że nie mam tutaj kamerki ze sobą, czy aparatu. <laughs> Wiecie, co to jest? To jest parasolka. A ktoś powie, człowieku, do czego ci parasolka? Do fiuta? No nie. Ta parasolka. Ja wahałem się, czy ją w ogóle kupię. I mówię, to jakiś obłęd, jakaś paranoja. Ale jednak ją wziąłem. A, a tutaj jest uchwyt pod tytułem właśnie Zawsze to się nazywało gorąca stopka w momencie, kiedy podpinaliśmy lampę błyskową na przykład. Teraz ciągle czytam, zmieniają. Jedni mówią zimna stopka, jedni mówią gorąca stopka. Zawsze to była gorąca stopka, żeby podpinasz, są tam styki i działają lampy. Ale może, skoro nie ma elektryczności, to ma tylko być wetknięty, to może się nazywa zimna tamta stopka. No niekoniecznie. Kumacie? Wsuwam to na aparat i mam przestrzeń zasłoniętą przed deszczem. Coś kapitalnego. Naprawdę rewelacja. Jednocześnie od tej strony może służyć jako ekran do podświetlania twarzy. Super. Coś pięknego. Wiecie, do portretów. I właśnie nie wziąłem jednak, miałem wziąć też takie, cholera jasna, no blendy, blendy złotą i blendę srebrną, właśnie do tego, żeby jak robisz zdjęcia portretowe komuś, to możesz robić pod słońce. Wtedy jest kapitalne zdjęcie, oświetlona twarz, pomimo tego, że pod słońce, stamtąd z tyłu są podświetlone włosy, a my doświetlamy taką blendą twarz. Jestem zdziwiony, bo miałem wziąć i chyba jednak się nie zdecydowałem. A szkoda, bo za stówę tylu pierdół to nie kupisz. A powiem wam, że to jest lepsze, bo ja już brałem, ja zdaje się, to mam. Czy coś do skutera z, właśnie z tej, no nie tam, żebym reklamował, ale jak coś jest dobre, to czemu nie? To powiem wam, że z tego Chińczyka, z tych takich, co są te, takie wielkie markety, coś tam chiński market czy coś, to nie, tam jest, jak ja tam stanąłem i zobaczyłem, to badziewie, co to jest jakieś takie, a już coś wyrzucił, a bo to jest od tego, dobra. A to, a to proszę państwa, zobaczcie, tu, tu jest kupa plastiku do wyrzucenia. Teraz pomnóżmy to razy miliony ludzi, ile śmiecenia jest przyrody. A to jest po prostu za parę złotych uchwyt do papieru, nie toaletowego, tylko ręczników w kuchni. A tutaj wpinam, tu się wpina dziób pingwina, żebym teraz nie złamał. Dobra, później będę się tym bawił. No to zawsze wiecie, ten pośpiech w YouTubie, żeby godzinę nie, nie czekać, że godzinę film nie, nie trwał, no to właśnie dlatego to jest uchwyt do papieru. Miał być czarny i jest czarny do czarnej fototapety. I ostatnia rzecz, też niezmiernie fajna, ważna, to jest lampka. Lampka Rochs. Lampka właśnie do, do selfiaczy, do podświetlenia właśnie takich wideo, wideo rozmów, wideo blogów i wtedy nas Lepiej jednak w świetle widać niż bez światła. Widzę, że dołączony jest nawet przewód, tak zwany kabelek. O, i jest matowy softbox. Oto właśnie, no, plastik jest, powiedzmy sobie, tak, to powiedzmy sobie taki sobie na U S B typu starego, mikro U S B. I co my tu regulujemy? Ciekawe, czy to jest trochę chociaż podładowane, czy nie. A je, człowiek, nie pog-, ale ja pierniczę, daję, po, daję popalić, ale to jest kapitalne. W nocy z maską, hmm, pierwsza liga, kapitalne, mówię wam, ale tutaj mam drugie pokrętło, bo tutaj włączam i wyłączam, a tu reguluję temperaturę światła. To jest bardzo ważne, to jest bardzo istotna sprawa, temperatura światła, czy bardziej żółta ma być, czy bardziej biała. Biała jest niezdrowa, ale żywa, właśnie nie zaśniemy przy niej, a żółta, czytanie książki przy żółtej sprzyja naszemu zasypianiu. Natomiast ja nie lubię jasnego światła, bo jest laboratoryjne w telefonie, po to jest właśnie funkcja oszczędzania wzroku, nie niszczenia go, czy raczej no właśnie nie, nie ale no, takie nierówne jest to światło, ale, no, ale jest. No, no, nie musi być równe i tak jest rozproszone. Fajnie będzie, jeżeli się ustawi dobrze w aparacie czy w kamerze parametry, to mamy pięknie doświetlone e, ujęcie. Reasumując, jestem bardzo zadowolony tak. Ze światełka. Fajne jest. Naprawdę fajne jest. A z tyłu mamy stan baterii. Ładowane oczywiście przez U S B. Parasolka jest śmieszna, fajna. To jest praktyczne, potrzebne. To jest też potrzebne, praktyczne. <laughs> Ale jestem oślepiony. To są pierdoły też potrzebne. To jest taki bardziej eksperyment. Kto będzie chował tu piloty, jeszcze szarpał się, to jest tak krzywe, że jak będę wkładał tutaj, wciskał bez odginania, to, to będą guziki pewnie pourywane zaraz od pilota, więc bez sensu. Najlepsza jest tak. No łopatka to wiadomo, naleśniczki, placuszki, ale kapitalna jest ta. Ja zaraz się w niej przejadę. Kapitalna jest kominiarka, światełko i jest, no i naklejki. Naklejki są, także ustaliłem, że nie vintage, tylko Ludzie, to już jest zmęczenie. No jak masz stare coś, no przecież, no vintage, a nie, a nie, a no, vintage, a nie, a nie village. <laughs> Kurde. No, uczyło się angielskiego. No, także jest tutaj chyba sto naklejek. Pięknie, będzie co robić. Pozdrawiam taka Hanię i was wszystkich widzów. Do usłyszenia, do zobaczenia. Jak wam się podobał test, to łapkę proszę w górę, a jak nie, no to w dół, trudno. Zrobimy kiedyś lepszy. A, a ja jestem zadowolony. Pokażę wam jeszcze, ile zostało śmieci po tym wszystkim. Plus jeszcze te jakieś torebeczki. To zobaczcie, na czym polega nie, nie ekologia. A to są, to trzeba wszystko wyrzucić na śmietnik. Pomnóżcie to razy tysiące ludzi czy miliony. Tak jest. Do zobaczenia. Czołem.